Black Seven.
Historia ta zaczęła się, gdy Jarek wracał do domu. Był to już wieczór, ale nie było jeszcze dość późno, żeby wracać. Twierdził więc, że można by wejść jeszcze na piwko do baru. I tak zrobił. Po wejściu do Bumzy, bo tak został nazwany ten lokal, rozejrzał się, po czym zauważył znajomego. Chwilę z nim porozmawiał i poszedł do pana Wiesia po piwko. W kolejce przed nim stały dwie dziewczyny, z którymi zaczął rozmawiać. Kupili po piwku i poszli na zewnątrz, bo w środku za głośno grała muzyka. Jedna z tych dziewczyn od razu wpadła mu w oko. Dziewczyna ta miała na imię Gosia. Usiedli na dworze i tak długo ze sobą rozmawiali, że nawet nie zauważyli, jak już zaczęło się robić jasno na dworze. Obydwoje byli podekscytowani. Chcąc spędzić ze sobą więcej czasu, Jarek poszedł okrężną drogą przez Czernin. Wracając, myślał cały czas o dziewczynie, którą poznał. Tak to się wszystko zaczęło.
And that's the reason you're in the dark. I've been a stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch my eyes are filled with fear. Tell me, do you?
Zaczęli się spotykać ze sobą, lecz był mały problem. Gosia w tygodniu mieszkała w Kwietniewie, bo tam miała pracę, więc tylko w weekendy mogli się spotykać. Obydwoje czekali, aż nastanie piątek, kiedy będą mogli znowu się spotkać. Pragnęli spędzać ze sobą jak najwięcej czasu, ile się tylko da. Postanowili więc wspólnie spędzić urlop i pojechać na wycieczkę do Karpacza.
Am I dreaming? Will I ever find you now? I walk in circles, but I'll never figure out what I mean to you. Do I belong? I try to fight this, but I know I'm not that strong. And I feel so helpless here. Watch my eyes, they fill with fear. Tell me, do we feel the same?
Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I go alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love. All the years, all the times, you have never been to blame. And all the tears, all the lies, all the ways I've been trying to make a change. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free.
If you love it like I love it, and you feel what I feel inside, if you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. And say hell yeah. Hell yeah. This is love, this is love, this is love.
Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel the love? This is love, this is love, this is love.
This is love for the beats, feel it in the streets. Love for the melody, notes on the sheet. The dope crusader, funky terminator. I created A rocket just so we could rock it later. And the way the beat is knocking got me feeling. Cause the D J got me walking on the ceiling. I got a rocket for the globe, bomb the disco. Fill it up with love and then I watch it explode.
Czas, który razem spędzali, pokazał, jak bardzo do siebie pasują. Cały urlop spędzili aktywnie. Wspólnie zdobyli szczyt Śnieżkę, pojechali do Pragi, do skalnych miast oraz zwiedzać browar.
Hell yeah. Say hell yeah. Say hell yeah. This is love, this is love, this is love.
Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel the love? This is love, this is love, this is love.
This is love for the bass and love for the treble, love for the orchestra, violin, cello, love for computer beats, harder than metal, house beats, housing, bouncing in the ghetto. We sip till we smashed up, feeling alright, and we rock the ghetto blaster, rocking all night. I send a rocket to the globe, bomb the disco. I filled it up with love and then I watch it explode. Baby.
Wracając z urlopu, zatrzymali się w Jeleniej Górze, później we Wrocławiu, gdzie znaleźli miejsce, w którym mogli usiąść w spokoju, być tylko sam na sam ze sobą i spojrzeć sobie w oczy głęboko.
Can you feel the love? Can you feel the love? This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love.
Czas zleciał szybko i intensywnie, aż żal było im się rozstawać, gdy wracali do swoich domów. Trzeba było znowu wrócić do rzeczywistości i czekać na weekend, żeby się spotkać. Obydwoje postanowili, że się przeprowadzą do Gdańska. Na początek cokolwiek, żeby było gdzie mieszkać. Znaleźli pokój ze studentami. Po zimie nadeszła wiosna, a z nią zmiana mieszkania. Małe, przytulne mieszkanko. Miejsce, gdzie teraz będą wspólnie spędzać chwile. Po niedługim czasie okazało się, że nie tylko miejsce jest ładne, ale i ludzie dookoła życzliwi. Do dzisiaj zdarzyło się wiele ważnych rzeczy dla nich, ale najważniejsza to, Jak doszli razem do tego samego wniosku, że chcą razem spędzić resztę życia. A ja im życzę, aby żyli długo i szczęśliwie i dochowali się wspaniałych dzieci.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do.
Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.